Siema, witam serdecznie. Przybywam na ten świat. Zakończyliśmy nasz poprzedni odcinek na tym, że zobaczyliśmy tutaj dym i jestem szczerze ciekawy, co tutaj jest, bo nie przypominam sobie takich atrakcji. Okej. Jakby to powiedzieć, no to jest po prostu miejsce, gdzie będziemy walczyć z bossem. Najwidoczniej ono się po prostu tak odznacza, że z daleka pojawia się taka niebieska poświata i możemy to bardzo łatwo sprawdzić, idąc do drugiego stanowiska, gdzie takie miejsce się znajduje, czyli właśnie w tą stronę. I czy tutaj też tak będzie? Jest ten niebieski dym, jest, zdecydowanie. Ewidentnie jest ten niebieski dym, a przynajmniej taka poświata. No dobra, <laughs> to olewamy to w takim razie i możemy sobie od razu przy okazji zapolować na jelonki, których tutaj jest troszkę. Pyk. Okej. O, dobra, myślałem, że nie dostrzeliłem. Tutaj w ogóle dzik nam chodzi jeszcze. Na dzika bym chciał zapolować, ale też bym chciał na tamtego ptaka. O kurczę. Zostaw mnie, póki ten ptak tutaj siedzi. Bo pióra jednak będą dla mnie bardziej wartościowe, tak mi się wydaje. Dobra, czy ptak tu jest dalej? Czy odleciał już? Kurczę, chyba odleciał. Tak się też zdarza. Co to jest? To jest dzik też. Okej. No to tego dzika sobie złowimy, że tak powiem. Oj, musimy niestety do wody wskoczyć, żeby to podnieść. Troszkę nam będzie znowu mokro, ale to nic. Podejdźmy sobie tutaj, w tą stronę, bo tutaj widzę, że tuż obok leżą już te rzeczy jelonka i możemy sobie od razu ustrzelić drugiego. O kurczę. No właśnie te pierwsze łuki jeszcze nie są aż tak celne, jakbyśmy tego chcieli. Dobra, tam w wodzie to już nie ma co strzelać, bo jeśli itemki, które z niego wypadną, zatoną, no to już niestety nie będzie możliwości tego odzyskania. Wiemy już, czym jest ten niebieski dym. Możemy przejść do drugiej rzeczy, którą zdecydowanie chciałbym zrobić w tym odcinku. Jest to zbudowanie dachu. Dach się buduje całkiem prosto. Myślę, że zrobimy go sobie takim dość prostym dachem, w tym stylu. I będzie to po prostu taki szpic. Czegoś brakuje. A no tak, drewna brakuje. No jest to jak najbardziej słuszna uwaga. Tam już szarzełek idzie w moją stronę. A na spokojnie się nim zajmiemy. Witaj, szarzełku. O, widzicie? Pochodnia podpala. To jest całkiem spoko broń, żeby tak zaatakować, a później już walczyć z daleka. Też będziemy chcieli sobie jak najszybciej zrobić podpalające strzały, bo to też będzie na pewno, jak sama nazwa wskazuje, bardzo użyteczny przedmiot, ale tym zajmiemy się jeszcze za jakiś czas. Na razie skupmy się na zbieraniu drewna. Tam mi znowu kolejny szarzełek łazi. Dobra, idź tam, szarzełek. Co? Chcesz się bić, czy co robisz? Podchodzi, zaczepia i ucieka. No widzicie? Takie właśnie są. Takie właśnie te szarzełki są. Na ile mi starczy tego drewna teraz? 29 mam. No to nadal nie jest jakoś dużo, ale może na dach starczy. Zróbmy sobie jeszcze od środka taki daszek. Pyk, pyk, pyk. Połączmy to ładnie. I zaraz sobie jeszcze zalepimy te luki. Ile nam zostało? 3 drewna. No to akurat nam niestety nie starczy. Chociaż już prawie, prawie, prawie. 2, 4, 6, 8. 8 drewna potrzebuję. Mamy 3. Weźmy może ten pieniek. On też nam będzie tu raczej przeszkadzał, więc będę chciał sobie go wyciąć tak czy inaczej. I przydałoby się coś zjeść. Drewna 2 dostałem z pieńka. No niestety pieńki są chyba jedną z gorszych rzeczy do rozwalania, bo zużywają bardzo dużo czasu, a drewna nie ma z nich za dużo. Natomiast no trzeba to robić, no trzeba, co? Możemy sobie stworzyć Odzienie, bo również o tym zapomniałem. Stworzyliśmy sobie jedynie... O nie, ja tunikę mam. 5 skóry potrzebuję na spodnie. No to trochę odwaliłem manianę, ale to nic. Jeszcze sobie upolujemy dzika. Muszę pamiętać też o tym, że mięsko przy okazji wstawiam. Pieczone mięso dzika. Możemy sobie zaraz zjeść, ale jeszcze ogonniksy na 5 minut nam wystarczy. Oj, ta kłoda się niebezpiecznie kręci. A teraz się oparła jakieś drzewo. Nasiona buka mi dropnęły. Spoko. Na razie ich nie potrzebuję. Bardzo możliwe, że ta kłoda, kiedy się połamie w pół, rozwali też tamto drzewo, a chyba jednak nie. Ojojoj, byleby mi domku nie uszkodziło jakoś mocno. No dobra, może mocno nie, ale coś tam zrobiło. Tylko co dokładnie? A, pochodnie. Rozwalmy sobie tą kłodę. Z niej mamy aż 10 drewna w ogóle. Nigdy sobie nie patrzyłem na to, ile wypada z takiej kłody. Tutaj nam jeszcze zwisa druga. Czy tutaj też coś robimy? Tutaj wygląda jak takie ścięte, nie? Może właśnie by to przedłużyć? Co wy na to? Jak to wygląda? No nie, no gdyby taka połówka była tego, to by było git, ale tak to chyba nie wygląda za dobrze. Uzupełnimy sobie wnętrze, chociaż to też chyba od zewnątrz będzie łatwiej postawić, no właśnie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj już mamy. Może te kłody też sobie tak przedłużymy, żeby to wyglądało jakoś bardziej naturalnie. O, możemy tak dać. Tu tak samo sobie zróbmy i jeszcze ten element sobie wstawimy tutaj i tutaj. O, fantastycznie. Teraz co będziemy potrzebowali, żeby rozszerzać to mieszkanko? I w ogóle w którą stronę bym chciał je rozszerzać? Na pewno bym sobie postawił w środku warsztat jako pierwszą rzecz. Z tego powodu, że chciałbym rozszerzać to w stronę tamtą głównie bym się skupiał. Chociaż tutaj może też, tutaj może też. Tutaj nie wiem, czy jest sens, bo chciałbym sobie port postawić jakiś za jakiś czas, ale to <laughs> wiadomo, są odległe plany. Skupmy się na razie na dzisiejszych planach i myślę, że można zacząć rozszerzanie bazy od może jeszcze jednego segmentu tutaj, w tą stronę. Tylko czy to jest teraz sens? Może nie. Może rozszerzeniem zajmiemy się później. A mówię o rozszerzaniu chaty ze względu na komentarz spod poprzedniego filmu, również Edka, który zapytał, czemu zawsze pierwsze bazy muszą być takimi małymi pipidówkami. Tak to jest, jak są ograniczone zasoby na początku, trzeba trochę tego pozyskać i właśnie mi się zwęglił posiłek mój. Teraz możemy się chwilę skupić na zebraniu tego mięska, bo mięsko tak naprawdę będzie nam potrzebne mimo wszystko w najbliższym czasie, a bez sensu, żebym je cały czas tracił. Czy mewa sobie gdzieś wyląduje? Bym ją sobie ustrzelił, ale chyba nie planuję. Chociaż może jakoś tak kluczy tutaj. O, coraz niżej, coraz niżej, ale tak kurczę niepewnie, tak niepewnie. Gdzie ty byś chciała wylądować? Bym ci zrobił miejsce. Spójrzmy sobie na mapę. Tutaj kawałek terenu odkryliśmy. Natomiast, ojej, ojej, oj, dobra, spokojnie. Czy ja mogę tak nie chodzić chaotycznie? Na pewno chciałbym sprawdzić tutaj ten teren, bo jak widać, no jest tutaj coś, nie? I myślę, że sobie nawet teraz możemy pójść w tą stronę i w międzyczasie opowiedziałbym wam... O, czekajcie. Dobra, już go nie ustrzelę, bo mi się stamina rozładowała. Tutaj są jakieś ruiny, ale to jest tylko taki daszek. Tutaj niestety nic nie ma. Zbierzmy sobie stąd właśnie te wszystkie gałęzie, malinki. Tam już szarzełek łazi. I właśnie byliśmy świadkami <laughs> zrespienia się jelonka. Czy go ustrzelimy z takiej odległości? Niby mógłbym, ale on się właśnie wystraszył. Chociaż nie ucieka jeszcze.
No nie, widzicie? Nie ma znaczenia, jak dobrze bym celował. Te strzały lubią latać jak chcą. Dopiero później przy lepszym łuku będzie to nieco bardziej celne, ale nie przejmujemy się. Tutaj mam w ogóle kolejny rodzaj drewna, jest to dąb, również za twardy na tą siekierę. Będziemy mogli go niszczyć dopiero później. Tutaj chciałem zobaczyć, co tutaj jest, co to jest za teren, bo widzę tu jakieś pagórki, tutaj jest jakiś cypelek. Zbierzmy sobie może z nad wody tutaj kamienie. Wszystkie. I czy coś tu jest jeszcze ciekawego? Tu jest w ogóle rzeczka, okej. Czyli tu byśmy mogli fajnie most zbudować w taki sposób, żeby móc tędy łagodniej przechodzić. Natomiast na razie się chyba dostawać tam nie potrzebujemy. Warto wiedzieć po prostu, że jest tam jakiś tam teren do odkrycia w przyszłości. I tutaj mamy jakiś kamień. Co to jest za kamień? Pewnie z historyjką jakąś. Cóż, podziękowania Frey za deszcz i słońce. Zapędy, które wyrastają z ziemi i owoce winorośli. Podziękuję Odynowi za mięso i kości. Nie zdążę przeczytać. Dym z palącego... No, czy wy możecie? Dobra. Dym z palącego się paleniska, ciepłe futro i siłę twojego ramienia. Proszę mi nie przeszkadzać, podczas kiedy czytam widzom runy z kamienia. Dziękuję. No dobrze, czyli nic ciekawego ogólnie. Mamy tutaj dzika, możemy sobie na niego zapolować, bo tak jak mówiłem, te skóry będą nam się cały czas praktycznie przydawać, przynajmniej w najbliższym czasie. Bo jakoś ten teren nam się dziwnie odkrył. Czy na mapie nie widać tej rzeczki? No jakoś trochę nie widać. Tam jest w ogóle chatka jakaś. A dobra, coś widzę, coś widzę. W sensie te przyciemnienie to jest chyba ta rzeka. Dość dziwnie to wygląda. Jelonek jakiś przestraszony. Nie wiadomo, co go przeraziło. Tutaj dziki sobie latają, także sobie je również zaraz zaciupamy. Tutaj już jest nasz teren bossa. Gdzie ten dzik był? Gdzieś tutaj. Ale jest też jeleń, dobra. Zatrzymał się w miejscu, więc możemy sobie go upolować. Pyk. Fantastycznie. Skóra z tego jelenia również nam się przyda. Z tego co pamiętam, chyba nawet do produkcji lepszego łuku. Także to faktycznie będzie wartościowy itemek dla nas. Tu mamy grzybki, to też sobie możemy zebrać. Wiadomo, takich rzeczy nigdy za wiele. O, już mnie tutaj w pułapkę zapędził dzik jeden. No chodź, podejdź. Pyk, na spokojnie. Giga fajny jest łuk ogólnie jako broń. I czy już zachodzi słońce? Kurczę, no szybko, szybko minął ten dzień. Oj, jelonek się zbugował. A ja drugi raz go nie trafiłem. O, udało się. Pog? No, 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 już się dość mocno ściemnia. Dzień jest chyba troszkę za krótki, żeby móc odkryć troszkę większą przestrzeń na tym świecie. Na pewno w najbliższym czasie będę chciał się udać w takim razie tutaj, w tą stronę, bo chciałbym odkryć, gdzie znajduje się nowy biom, który będziemy zdecydowanie musieli sobie zeksplorować. Bardzo ważny biom zresztą. Koniecznie będziemy musieli się do niego udać, ale to już zobaczycie, myślę, że w przyszłym odcinku, ze względu na to, że no, liczę na to, że jednak w tą stronę właśnie ten nowy biom będzie. Tu coś leży w ogóle. Co to jest? Trofeum jelenia. O, to ciekawe. Skądś mi wcześniej wypadł i zapomniałem go podnieść, ewidentnie. O, to w ogóle drugie nasze trofeum jelenia. A to dla nas bardzo dobra informacja. Bo to oznacza, że być może w przyszłym filmie zajmiemy się walką z bossem pierwszym. O, ptak, nie odleć, proszę. Pyk.
Fantastycznie. Piórka nam się też przydadzą. Lepsze strzały chyba można z nich robić, prawda? Z tego co pamiętam. No dobra, już wchodzi głębiej do wody. To już nie ma co szarżować. Okej. Naprawmy sobie tutaj wszystko. I teraz tak, zajmijmy się może nowym sprzętem, jaki będziemy mogli zrobić. Krótki łuk. A nie, czekajcie. Ja wiem, co teraz trzeba zrobić. Teraz trzeba, moi drodzy, wykonać blok do rąbania, bądź ewentualnie stanowisko garbarskie. Tylko kurczę, na niego potrzeba dużo, dużo więcej rzeczy, krzemienia pozbierać i tak dalej. To może za jakiś czas sobie zrobimy. Najpierw zajmijmy się tym, bo to jest dość proste do wykonania. 10 drewna jeszcze potrzebujemy. Już się nam tutaj ściemniło, ale to nic. Możemy sobie na luziku porąbać drewno, bo tak naprawdę na razie nie mamy czego się obawiać. Jest dopiero trzeci dzień, w zasadzie trzecia noc obecnie na tym świecie, także możemy sobie na luziku tutaj działać w nocy w lesie. Tym bardziej, że jest to zwykły las. Defaultowy tak zwany. Oj, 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 dobra, odejdę troszkę, żeby mnie nie dziabnęła ta kłoda. No i patrzcie, okej, tutaj mogę ją przytrzymać i będziemy bili dwie kłody naraz i fantastycznie, będzie to troszkę szybsze. Pyk. Czy to mi się właśnie zwęgliło? Tak, oczywiście, że o tym zapomniałem, nie ma problemu. Mamy tutaj jeszcze jednego szarzełka. Oczywiście z niego wypada żywica, która nam się również przyda do... No właśnie, do tego. Może uzupełnimy sobie chociaż tak do 3 wszystkie nasze pochodnie. Pyk. Na razie nie będziemy szarżować jeszcze ze zużywaniem tej żywicy. Doróbmy może sobie jeszcze kamienne strzały, bo widzę, że drewna mam teraz dość sporo i fajnie by było w sumie tą krzemienną włócznię. Dużo jest fajnych rzeczy na pewno, ale pierwsze co, to musimy zrobić zdecydowanie blok do rąbania drewna. Jak widzicie, są takie particlesy lecące w stronę właśnie tego warsztatu i to po prostu oznacza, że będzie one ulepszeniem do naszego warsztatu. Jak widzicie, nowy poziom warsztatu odblokowuje nam kolejne rzeczy i mamy tutaj już naprawdę fajne te itemki, bo pojawia nam się, uwaga, ogniste strzały pojawiają nam się, do których są potrzebne właśnie pióra i żywica, którą nie chciałem szarżować teraz z używaniem jej, bo właśnie przyda się do tego skórzany hełm, który nawet możemy sobie tworzyć, bo mamy 9 skóry z jelenia. Czy mamy już na tym poziomie lepszy łuk? Chyba nie. On chyba wymaga szlachetnego drewna, z tego co pamiętam, czyli właśnie takiego, które wypadnie mi z kłody brzozy. Czy ja mogę ją rozwalić? Ojojoj, teraz damage troszkę dostałem. Dobra, teraz mocny damage dostałem. Ojojoj, ty, spokojnie. Nie rozwal mi nic. Dobra, już se leż tutaj w takim razie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra, na spokojnie. Zróbmy sobie w takim razie może te 20 strzał. To może być dobry wydatek. Skórzany hełm. A właśnie, bo teraz skórzane możemy zrobić wszystko sobie tak naprawdę. Skórzana tunika, skórzane spodnie i skórzany hełm. Wszystko wymaga po 6 skór z jelenia, więc może zacznijmy od czapki. A jutro podczas podróży w tamtą stronę myślę, że możemy sobie zapolować na jelonki, bo troszeczkę jednak tego będziemy potrzebować. Oczywiście będzie to później zamieniane, ale już możemy sobie ten hełm założyć. No, wyglądamy jak debil. W ogóle widzowie, ostatnio To znaczy podczas nagrywania, a raczej po skończeniu nagrywania poprzedniego odcinka, wyświetliła mi się na Steamie gierka nowa, która dopiero będzie miała premierę i nazywa się ona Aska. I po opisie oraz po ujęciach, chyba z gameplayu, mam wrażenie, że jest mega podobna do Valheim, ale sprawia wrażenie takiej, która ma jeszcze ciekawsze mechaniki, także myślę, że sobie będziemy mogli ją przetestować. Wydaje mi się, że na spokojnie zrobimy odcinek z niej, przynajmniej jeden do serii z testowania gierek. Jeżeli siądzie w serii z testowania gierek, to myślę, że będzie można z niej zrobić pełnoprawną serię. Mam wrażenie, że może być mega fajna ta gierka, a jak będzie, to zobaczymy. W ogóle właśnie, zapomniałem o tym. Możemy sobie ulepszać już narzędzia. Ulepszę sobie w takim razie jeszcze dzisiaj młot i kamienny topór. Nie, czekaj, krzemienny topór chciałem, bo ja mam teraz, z jakiego ja korzystam? Krzemienny, no właśnie. Czy możemy krzemienny topór ulepszyć? 3 krzemienie nam potrzebne są. Dobra, nie mamy już więcej rzeczy do gotowania. To dobrze, w tym sensie, że mamy już je upieczone. Powiedzmy, że na razie wystarczy 13 mięsek. Przejdźmy się jeszcze tutaj, widzę ptaka. A piórka, wiadomo, będą nam potrzebne. Pyk. Oj, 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 nie odlatuj, proszę. Nie słyszałeś tej strzały, nie? O, fantastycznie. Czasem lubię podczas celowania drugiej strzały nagle odlecieć sobie. Na szczęście tym razem mi tego nie zrobił. Przejdźmy się jeszcze w takim razie brzegiem tutaj jeziorka, rzeki, oceanu. Ciężko powiedzieć, bo no jakaś tam rzecz jest, ale czy to jest morze jakieś? Pozbierajmy sobie troszkę krzemienia. Za moment wrócimy do siebie. Co to? A to dzik. Jezu. Jakiś taki dziwny dźwięk wydał. Wydawało mi się, że to jakiś szarzełek level 2. A na szczęście nie. Krzemień, pyk. Ile tam krzemienia potrzebowałem? Nawet nie pamiętam. A ile mamy? 5. Kurczę, nie mam pewności, czy tam nie było potrzebne 6. Nawet jeśli to już mamy. Nawet 7. Fantastycznie. O, tutaj jeszcze jest. Nie wiem, jak ja to pominąłem. Tutaj również jest i jesteśmy przemoczeni. Kurczę, pieczarka. Myślałem, że mi się uda. Ale to nic, to nic, to nic. Możemy sobie już wracać w stronę chaty. Fajnie to wygląda, kurczę, klimatycznie. Jak patrzy się z daleka na swoją bazę, gdzie, wiecie, jeszcze jak jest rozmazane, widać te płomyki naszych pochodni. Ten szarzełek to niech się turla, zwiejemy mu. W sensie on i tak dobiegnie do naszej bazy, wiadomo, ale nie będziemy sobie teraz nim zawracać głowy. O, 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 czekajcie. Kolejna ta jest. Mewa. Pyk. Myślałem, że mi szarzełek ją wystraszy. Zapis świata za 30 sekund. W takim razie oznacza to, że poranek będzie wstawał. A my będziemy się powoli żegnać. Dajcie znać, czy będziecie chcieli zobaczyć odcinek z testowania właśnie tej gierki, o której wspomniałem przed chwilą. Ulepszmy sobie jeszcze, póki możemy, ten krzemienny topór właśnie. O, chyba był zapis świata. No i super. Dzień czwarty właśnie wystartował, a dla nas będzie to koniec odcinka. Zapraszam do oglądania następnego dnia, bo wybierzemy się w tamtą stronę. Słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki jeszcze raz za uwagę i na razie. Pozdro!